When there's no more hope is left in me, I can see what.
Witajcie! Witam Was bardzo serdecznie w trzecim już customie. Będę malowała tego doga. Potem będę wa- pokażę Wam, jak wyszła mi pierwsza warstwa farby i będę Wam na bieżąco pokazywać. To ja już idę malować, pomaluję i jak wyschnie, to Wam pokażę kolejny update. To na razie, pa pa! Po pierwszej warstwie czarnego właśnie tak wygląda dog. Nic się nie zmieniło, tylko ta plamka tutaj z tyłu głowy zniknęła, tutaj też zostały zamalowane. I oczy też trochę. Potem nałożę drugą warstwę na oczy i już będę tylko na oczy nakładać, bo reszta jest już w porządku. I teraz idę się umyć, potem znowu będę malować. Godzinę będzie to łącznie trwało, ale dla Was to minie tak pyk i już. Dobra, to już nie będę tak gadać więcej. Zamalowałam dogowi na czarno oczy i nałożyłam wszędzie pierwszą warstwę różu. Tutaj tak to średnio wyszło. Na łuku prawie nie widać, ale była za rzadka farba i co poradzić. Witam Was bardzo serdecznie już kolejnego dnia! Woohoo! Ej, kto to krzyknął? Nieważne. Nałożyłam warstwę czerwonego, chociaż wiem, że miał być różowy, ale już tak, różowego trzy warstwy nałożyłam, a wyglądało, jakby była jedna. Dlatego zmieniłam w projekcie na czerwony. I myślę, że dobrze nawet zrobiłam. I tak sobie teraz wygląda. Będę malowała tak jeszcze jedną warstwę, na pyszczku może dwie. I już skończę z czerwonym i zacznę robić niebieski, tak jak było w projekcie. Okej, nałożyłam już chyba wszystkie warstwy tej farby. Ja kocham tą moją niemiecką farbę, którą maluję. Mogę Wam w opisie, jeśli chcecie, dać jej nazwę. Okej, nie to nie. I teraz będę malowała niebieskie plamki, a po niebieskich plamkach oczy.
Już skończyłam malować na niebiesko. Tak na razie wygląda. Tutaj w oku średnio malowałam, bo to będzie jeszcze oko i niepotrzebnie. I teraz będę malowała już oczy. To do zobaczenia! Okej, skończyłam już customa. Zaraz Wam go pokażę, ale najpierw pokażę Wam projekt. Kto to znowu krzyknął? I znów nieważne. Dożek miał wyglądać tak, a wygląda o tak. Według mnie ładnie wyszedł. Nawet. Jest to mój trzeci custom, a tak ładnie wyszedł. I teraz tak, pokażę Wam, czym zrobiłam oczy. O tym białym markerem. Mogę Wam podać nazwę i sklep, gdzie go kupiłam. Jeśli chcecie, to podam Wam w opisie. Nie, to nie. Okej, to już było na tyle. Zostawcie lajka, subskrypcję i polećcie kanał znajomym. Pa, pa!